Yo, yo, widzu, kolejny challenge na moim kanale, no giga hardkorowy, od dwóch złotych do kosy. Co odcinek z C S G O Skinsa możecie mnie wygrywać skiny, dzisiaj do wygrania są dwa takie U S P-ki. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć jednego z nich? Łapka w górę, subik, komentarz i kodzik ELzard oczywiście musi być wpisany. Z kodzikiem ELzard, ELzard macie dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent bonusu przy wpłacie. Wpłaty skinami nie tylko, e, plus przy okazji macie konkursiki, co do ładowania za minimum dziesięć ziko wbijecie do każdego z moich tutaj konkursów, w tym teraz macie giga duże szanse na zdobycie kosy, więc zapraszam. Mnóstwo skinów do zgarnięcia i nie tylko, darmowe skrzynki, dużo ciekawych rzeczy, dużo nowych skrzynek, a my widzowie lecimy. dwa złote do kosy. Jaki komentarz trzeba napisać, to wam powiem. Mamy do wyboru w sumie to cztery skrzynki, ta już jest trochę za droga, dwa za dziesięć te, no kurczę. Możemy też tutaj zrobić, że dwa low case'y, no te dwa pięćdziesiąt sobie damy. E, też możemy coś takiego zrobić, więc może zacznijmy od dwóch low case'ów po prostu. Powiem tak, żeby tu siadła kosa, no naprawdę fart nam musi duży sprzyjać. <laughs> Jaro szefarz do nas wbił, no spróbujmy szczęścia. Mam nadzieję, że coś tu poleci, ale no wyzwanie jest hardkorowe, chyba najcięższe jakie robiliśmy, więc tutaj też życzcie powodzenia, bo możliwe, że będzie nam ciężko bardzo wyjść z tego budżetu. Jak się uda, to oczywiście będzie szczęście, ale będzie tutaj dużo powtarzania, dużo robienia tych bitew, no i dużo prób, dużo prób, no ale czy to dziwne, no nie powinno to dziwić, to jest dwa złote. Z tym groszem znów do nas Jaroszef topił. Dobra, jedziemy. Ej, jeszcze raz, jedziemy jeszcze raz. Zobaczmy, coś tutaj nam ciekawego poleci. No, póki co tak o, póki co tak o. No low case potrafi też sypnąć, więc ja w niego wierzę. No dajmy mu jeszcze, uj. Dajmy mu jeszcze jedną szansę dla low case'a. Jak teraz nie wejdzie, to po prostu polecimy na je-, jedną z innych skrzynek. A jaki trzeba napisać komentarzyk? Komentarzyk, żeby wygrać dzisiejszego jednego z skinków, trzeba napisać low spacja case, czyli tak samo się nazywa s-, skrzynka tutaj, którą teraz oj, otwieramy. Eee, i lecimy z tym dalej. Lecimy z tym dalej. Próby dalsze. Let's go, let's go. Okej, okej. Dalej chyba <laughs> nic drogiego. Oj! Botarosso, drogi S G, chyba wygrywa tą bitwę przy takim dropie. Dokładnie, wygrywa tą bitwę. No taka wygrana tutaj osiem dziewięć złotych to jest naprawdę duża, patrząc, że to jest dwa złote. Dobra, zmieniamy taktykę, żeby nie męczyć, lecimy. Zacznijmy może od anime case'a jednego, lecimy dalej, może underdog, dobra, normalnie, <laughs> normalnie, tego underdoga nie męczyliśmy, to dalej go nie męczmy. Lećmy e, normalnie. Kurde no, będzie tutaj syzyf, będzie tu syzyf, taczanie kuli pod górkę, że tak powiem, tak zwane. Oby, oby się wreszcie udało. No wygrana bitwa trzy trzydzieści, ale bez szału, no ale tutaj może dorzućmy te kilka groszy. Ale tutaj może tutaj właśnie tego trzeba, nie? Low case anime, że trzeba tak powoli, krok po kroku, albo żeby jeden jakiś fartowny strzał nam poleciał. No, zobaczymy, zobaczymy. Jesteśmy trochę dalej, ale no nie oszukujmy się, nie jest to dalej jeszcze sytuacja, w której chcemy być.
Oj, ładna naklejka tu poleciała. Oj, coś takiego właśnie chcemy dropnąć w tym challenge'u. Coś takiego, żeby nam poleciało, to się od razu wszystko ładnie rozjaśni. To już ponad dwie dyszki, dwadzieścia pięć, no tu już można robić na luzie kosę. No a my wracamy do naszych dwóch złotych. Może teraz spróbujmy indirect case'a na cztery i lecimy y, z powrotem. <laughs> No oj, jakby taki deagle poleciał. No to słuchajcie, teraz kosa kosztuje trzysta ziko, to tak naprawdę jakby doleciał w dobrym stanie, to kurczę mamy kosę z dwóch złotych w jednym strzale, no ale to by było mocne. To by było mocne, gdyby coś takiego siadło, no najmocniejsze chyba w historii tego kanału. Chociaż Dragon, Dragon Lorki też tam siadały kiedyś, nie? Więc tutaj... Uj, też ładna bitwa, też ładna bitwa. To jeszcze raz spróbujemy, tą skrzynkę też fajnie dała. Też fajnie dała. A ty zostaw subika pilnie na kanale. Zapraszam cię też na inne filmy, tam też można wygrywać skiny. Dobra, i jedziemy, jedziemy, jedziemy z tym. Się nie poddajemy. Indirect case. O kurwa, o to, to o czym mówiliśmy. Co jest? I bot i Samu na podsłuchu, ty, co jest jeszcze on? Jeszcze bot i Samu. Co jest? Dobra, aż spróbujemy tą ostatnią skrzyneczkę, to jeszcze nie otwieraliśmy. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło właśnie? Jestem w lekkim szoku. Co my tu mamy? Ty, fajnie, fajnie. Między losowanie. Aj. Dobra, to spróbujmy jeszcze raz, bo to, to w sumie ten budżet to jest mniejszy niż na startowy. Więc ostatnia próba, widzowie. Jak teraz nie wejdzie, no to trudno się mówi. A wy zostawiacie subiczka i jedziemy. Jedziemy. I oczywiście, jeżeli gracie na stronie, tutaj zapraszam do wpisywania kodziku ELzard. Chyba to też nie siedzi. A, dokładnie. Niestety, no widzowie, ciężkie wyzwanie, ale ja się domyśliłem, jak to będzie wyglądać. E, będziemy próbować. Linka do strony macie w opisie. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć, cześć.